Dobra, yy, ja nie wiem, czy już nagrywamy. Dobra, siemano. Dzisiaj jesteśmy z Benkiem na treningu. Dzisiaj robimy wytrzymałość siłową, siłę maksymalną i dynamikę. Nie, agresywnie, mocno góra. Dawaj, dobrze, elegancko, luz, wystarczy, wystarczy. Na razie robimy rozgrzewkę, bo się musi trochę dogrzać. Jest godzina siódma rano dzisiaj, także musicie dać mi trochę czasu, ale myślę, że będzie git. Dobra, yy, wejdziemy sobie na drążek. Dogrzej się pięć powtórzeń, podchwyt. Yy, tak, i trzy sekundy w dół mniej więcej, żeby się ładnie rozgrzał. Dokładnie. cztery, elegancko. Piątka. Dobra, tu będziemy robili komponent dynamiczny. Tam jest komponent stricte siłowy, czyli tam będziemy pracowali na około dziewięćdziesiąt procent ciężaru maksymalnego. U Benka to będzie około dwadzieścia pięć, trzydzieści, pewnie nawet czterdzieści kilogramów, jeżeli chodzi o podciąganie w podchwycie. I na to będziemy nakładali komponent wytrzymałościowy, czyli będzie wiosłowanie sztangą. Chcę mieć trzy ruchy, które akcentują górę ciała, ale ruchy przyciągające. Natomiast ruch dynamiczny będzie ruchem kontrastowym, czyli będziemy pracowali sobie w przeciwnym zakresie ruchu.
Yeah, yeah.
Raz, mocno, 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 pierdolnij mocno, pierdolnij, tak jest.
Hey, ask me how I did it, I'm telling them grace. Ask me how I'm living, I'm telling them great. Ask me how I did it, I'm telling them grace.
Go! Góra!
Ask me how I'm living, I'm telling them great.
Tak jest, jeszcze.
New me, no time to waste.
Zrobimy pierwszą trzydzieści.
Look at me and see I don't play.
dziewięć. Dycha.
I keep running, no out of shape. Need a hero, go find a cape.
Dycha.
New me, no time to waste. Look at me and see I don't play.
Damy sobie jeszcze minutę.
No out of shape. Need a hero, hey, no need for the B-roll.
I takie cztery obwody lecimy. Gaz! Gaz!
I was messed up with no hero.
Gaz! Gaz!
Breakfast in the morning, it was cereal E-bro.
Tak jest! Tak jest! Elegancko.
That boy keep going in, I can't let it go, it get lethal. Watch how I'm showing it from J F K down to Heathrow again.
Dobrze, mocno góra. Mocno góra.
Uh, I gotta keep going and uh, I beat the Rico again.
Mocno góra. Tak jest, jeszcze jedno.
Uh, I'm going beast mode again, keep flowing and keep knowing that I've arrived and keep blowing it.
No.
Five aside that ball's going in many time.
Tak jest, jedziemy.
I never blow it, I'm in my prime. Whoa, whoa, whoa.
Ogólnie case jest taki, że z panem Benkiem pracuję od około roku. Rok nam już zeszło gdzieś, nie?
Rok, rok, rok.
I zrzuciliśmy ile kilogramów?
siedemnaście.
siedemnaście. Także zobaczycie, jaką gość zrobił zajebistą robotę. Case jest taki, że nie było żadnego tygodnia, żeby się nie pojawił na treningu. Były gorsze momenty, były lepsze momenty, ale zawsze był, zawsze solidnie się pojawiał, robił swoją robotę. Także no tak powinna wyglądać współpraca, wydaje mi się, jeżeli chodzi o aspekty długofalowe, jeżeli chcecie osiągnąć jakieś fajne rezultaty. Po prostu czasami trzeba się też pojawiać, nawet jeżeli są gorsze momenty. A klucz jest taki, że ta robota gdzieś tam długofalowo zawsze się będzie rozwijała i robiła tak naprawdę, nie? Hop!
Ask me how I did it, I'm telling them grace. Ask me how I'm living, I'm telling them great.
I pięć. Mocno góra.
I gotta keep going and uh, I beat the Rico again.
Mocno góra. Tak jest.
Uh, I'm going.
Do tego chciałem wrócić.
Pełny wyprost łapie, pełny wyprost łapie. Mocno do końca. Oprócz tego Benek jeszcze ma w postaci pracy domowej do wykonania airbike'a. Robimy sobie wytrzymałość glikolityczną. Teraz pracujemy w dużych interwałach czasowych, czyli w sensie staram się zbudować jakby jego zdolność do lepszej regeneracji, jeżeli chodzi o wysoki, o wysoki próg zmęczenia. Czyli nie chcę go nauczyć pracy na zmęczeniu, tylko chcę go nauczyć tego, żeby jego ciało było zdolne do tego, aby z progu wysokiego zmęczenia szybko się zregenerować i znowu wejść w próg wysokiego zmęczenia. pięć skoków, martwy sumo i R D L dwadzieścia powtórzeń. Tu będziemy pracowali.
Zabrał mi sumo, bo więcej od niego podnosiłem.
Tak, więc to nie może tak być, dlatego ja zawsze sprawdzam, czy oni czasem nie są silniejsi ode mnie. Jak tak, to po prostu zmieniam całkowicie plan treningowy, bo to nie jest, to nie jest fair. Tak jest, raz. I biodra do przodu i na górze spójrz się przed siebie, ok? Dwa, dobrze, jeszcze jedno. Dynamicznie góra, tak jest. Dynamicznie góra. Tak jest, już. Raz, dobrze. Dwa, teraz dobrze. Troszkę wolniej dół. Mocno? Jeszcze raz. Tak jest. O! Dobrze, raz. Podbiorze, tam trochę szerzej, o. Szerzej, o właśnie. Dwa, dobrze. Nie. O właśnie. O właśnie. Jeszcze. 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 No i teraz tak, zakończyliśmy sobie tą część taką y, siłowo-wytrzymałościową i dynamiczną. Teraz będziemy robić ćwiczenia akcesoryjne, które powiedzmy zadziałają w takie miejsca punktowe bardziej dla Benka, jaką jest na przykład łopatka, żeby troszeczkę ją wzmocnić i oprócz tego y, silne skosy brzucha, czyli silne antyrotacje, bo one się przekładają bardzo mocno na sporty walki, czy to chodzi o poruszanie, czy to jakiekolwiek skręty. Pracujemy sobie tutaj mięsień między łopatkami po to, aby one właśnie niwelowały mi te powiedzmy efekty uboczne treningu specjalistycznego, jakim właśnie jest trening boksu, który powoduje, że bark bardzo mocno się rotuje do przodu. Te mięśnie tutaj działają, przeciwdziałają temu, y, temu aspektowi i pozwalają nam zachować zdrowie tych barków przez dłuższy okres czasu. Oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, nie jest kluczem teraz to, aby skupiać się tylko i wyłącznie na tej pracy, ale jak dla mnie taka praca, powiedzmy, akcesoryjna powinna występować przynajmniej raz na jakiś czas, żeby zdrowie tych barków i ten balans strukturalny sobie mniej więcej zachować i na tym byśmy się skupili w tym ćwiczeniu, tak? Czyli tu jest mały, ćwicze-, mały ciężar, ale działamy bardzo punktowo, wręcz kulturystycznie bym powiedział. Skupiamy się tylko i wyłącznie na, na, na zaakcentowaniu pracy tych mięśni i to jest naszym celem. To jest ten ruch.
Idzie prosto. Dobrze.
Dłużej mogę przytrzymać.
No i zobaczymy.
To pozytywnie nie wciera, nie?
Tak. osiem na stronę, ładne tempo, dwie sekundy w górę, dwie sekundy w dół. Powoli kontrolujesz. Jeden. Tak. I w takim tempo. W tym ćwiczeniu też chcemy mieć właśnie wolne, kontrolowane tempo. Zauważcie, że jakby to robił za szybko, to biodra by mogły się poruszać. Naszym celem jest to, żeby te biodra były praktycznie w miejscu. Jak najwięcej rotacji, żeby było właśnie wynikających z góry ciała. Brzuch mocno kontroluje cały ruch, biodra są w miejscu i dzięki temu to ćwiczenie jest o wiele bardziej skuteczne. Na nogach. O! Teraz dobrze, góra. Mamy to. Dziękuję ślicznie. Super robota.
Dzięki.
I co? Yy, dzięki za yy, trening. Widzimy się w kolejnym treningu. Na pewno nagramy też końcówkę przygotowań, także jeżeli Wam się podoba, obserwujcie i zobaczymy się w kolejnym filmie. Pozdro!